Hejka, hejka, cześć wam wszystkim. Kolejny odcinek z serii miejscówki na mapach, tym razem mapa południowe wybrzeże. Bitwa standardowa, szansa na wygraną siedemdziesiąt sześć procent według X V M, gram czołgiem... Hmm, jakim to gram czołgiem? Aha, typ pięćdziesiąt osiem i startujemy z górnej strony mapy, z północy. Nie wiem, czy to komuś jeszcze trzeba pokazywać, czy nie, ale jed-, najlepsze miejsce w sumie, jeśli z tej strony startujemy, a nie chcemy się pakować gdzieś tam w jakąś bitwę straszną, totalną, to ustawiamy się tutaj przy tych kolumienkach. I mamy tutaj przestrzał w tym momencie na jedną i na drugą stronę. I właśnie pierwsze, pierwsze, z-, ustawiam się zawsze tutaj, nie tam w tych kamyczkach poniżej, bo tam mogą nas przeciwnicy, y, załatwić. No co to się znowu kurczę stało? Bo nas mogą załatwić, ale ustawiam się tutaj. Tutaj artyleria jakby nas nie widzi, bo tu głównie chodzi o artę po prostu. Żeby nas nie ściągnęła gdzieś tam, skądś tam. Czasami się tam ustawia właśnie artyleria, y, w tym miejscu, ale rzadko. No i tak, po kolei lecimy bitewkę. Tam się Chaffee na plażę zapędził. Nie wiem czemu, co on tam robi, bo tam raczej ciężkie jeżdżą czołgi. No a technika, jaką tutaj korzystam, to po prostu ustawiam się tak, jak widzieliście wcześniej i po prostu przód, tył, przód, tył. Gdzie któryś się jakiś tam przeciwnik pokaże, tam, tam się przemieszcza. Nieraz bywa tu ostro, jak się przeciwnicy przebiją. O, właśnie zebrał jeden ode mnie z naszych. Tutaj Bulldog się pokazuje, tam na górce stoi sobie E dwadzieścia pięć. Oczywiście, jak to w wocie, e, nietrafiony pocisk, chociaż był celownik zjechany do końca. T dwadzieścia dziewięć schował się za domkiem. I z szóstka. Jak na moje, mój czołg T pięć, typa pięćdziesiąt osiem jest to czołg ciężki do przebicia jednak. Tutaj ładnie T dwadzieścia siedem boczkiem się tak troszkę ustawił, niestety pod skosem. Już go zniszczyli, tutaj się pokazują następni przeciwnicy K W osiemdziesiąt pięć. Ten czołg jest do załatwienia.
Tam gdzieś dalej jak Panter krąży. No i tutaj, jeśli stoimy w tym miejscu, to bitwa polega właśnie na tym, żeby tylko y, przesuwać się po prostu z jednej strony na drugą. Helkacik. Helkacika ładnie weszło. Drugi raz weszło. On mnie teraz walnął. Zerwał mi gąskę przy okazji. Całe szczęście wystraszył się, nie wyjechał jeszcze raz. Ups, teraz mi walnął K W osiemdziesiąt pięć, niewidzialny. Zobaczcie, z takich, z takiej odległości przy wystrzale nie było go widać. Też może być. World of Magic. Już go załatwili. A z, z lewej strony już nadjeżdżają ciężkie czołgi. Będzie, będzie chyba e, gorąca obrona bazy. Tutaj na tego Helkacika się nastawiam, bo w końcu frag by się jakiś przydał, jeszcze jeden. Znaczy jeden, no w ogóle nie mam w tej chwili, także przydałby się jakiś frag, żeby tą bitwę zaakcentować. Taki zawstydzony tym Helkacikiem, nie chce wyjechać. Teraz się cofam, bo na pewno mnie zauważył, bo na tym czołgu nie mam żarówki. Proszę bardzo, jednak on sobie pojechał dalej. Pewnie stwierdził, że nas objedzie od tyłu przez tą góreczkę tam. Tutaj mamy, tutaj z tym isem, kurczę, z tym isem trójką, widzicie, no nie mam szans go przebić, złota raczej nie używam na czołgach. Nawet nie mam czasami zamontowanego, tak jak tu widzicie. I z tym isem trójką to takie będzie przestrzeliwanie się. <laughs>
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy. Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy. Tym go nie pokonamy.
A w sumie, gdyby mieć złoto na tym czołgu, to tu mam przebicie sto dwadzieścia osiem, a na złocie sto siedemdziesiąt dwa. No, byłaby szansa załatwić tego Isa trójkę.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
A tak, a tak to widzicie. Tak sobie strzelam w niego i mu załatwiam stalową ścianę. <laughs> No teraz się zajął tamtym E dwadzieścia pięć, więc była szansa wykorzystać to i dostał w tył wieży. I mam fraga. K W cztery. Też, też ciężki przeciwnik, jak się gra takim typem pięćdziesiąt osiem. Tylko że akurat tutaj się fajnie bokiem ustawił, ale też to nic nie dało, ponieważ nawet z boku go nie przebiło. Zostało dwóch przeciwników, tylko jedna artyleria M dwanaście i T trzydzieści dwa, też nieprzyjemny przeciwnik. T trzydzieści dwa dla takiego czołgu jak mój. Na szczęście zginął. Została artyleria, gdzie tam już nasi pojechali i prawdopodobnie zaraz będzie koniec bitwy. Także no, miejscówka taka jak, e, widzieliście, bardzo fajna miejscóweczka. Fajnie się tutaj można, można i, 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 i można fajnie zdobywać H P ki na przeciwniku i też można się dobrze bronić w tym miejscu. Nawet się czasami można długo utrzymać. No i bitwa się skończyła. Okej, dobra. To na razie tyle. Do następnego filmiku. Cześć.